Słuchajcie, info dla tych, którzy nie mają wana z dużym prześwitem, z wolnym biegiem, bo taki będzie potrzebny, żeby wyjechać z jakimiś bardziej terenowymi oponami. To tu zaraz na zjeździe z asfaltu macie bardzo, bardzo ładny parking. Można sobie uprzątnąć tylko kamienie i gdzieś sobie kampera zaparkować. Sorry, że tak dyszę, ale wybrałem się z pieskami po prostu pobiegać. Niedużo, kilometr max dwa, ale jakieś tam bieganko zaliczone. Wracamy. Słuchajcie, jest godzina prawie dwunasta, a słońce jest jeszcze dobre, dobre parę dziesiąt metrów od nas. Zaraz zobaczycie. W sumie to sprawdzę nawet, która jest godzina, bo... Dokładnie, jedenasta czterdzieści, słuchajcie. A my jeszcze stoimy w głębokim cieniu i jest tam naprawdę zimno. Więc te miejscówki tam na górze pod drzewkami, te, które wam przed chwilą pokazywałem, są poniekąd lepszym wyborem. Nie ryzykujecie tutaj udupienia, że coś się stanie, że uszkodzicie oponę, czy cokolwiek innego, czy, się, czy tego, że się zakopiecie. No i rano macie już wczesne ładowanie z solarów, pewnie od godziny dziesiątej, a ja, jak widzicie, muszę jeszcze czekać. Dwa powody na jednym ujęciu, dla których y, tu jesteśmy. Jeden to ten bigutek. <laughs> Drugi piesek gdzieś sobie pobiegł, ale je jakby obie traktuję w jednym punkcie. W sensie, że bardzo polubiły to miejsce, biegają sobie tu w końcu, szaleją, podoba im się. A drugi to po prostu piękne widoki, cisza, spokój. Nikt nam tu nie przeszkadza, mamy zasięg. Na pewno na kolejną nockę już nie zostaniemy. No wiadomo, świat jest duży, przygoda wzywa, więc jedziemy. Natomiast naprawdę super miejscówka. Zostaje tu do śniadania. Śniadanko pewnie gdzieś za godzinę, czyli o trzynastej i ruszamy. Słoneczko zachodzi tak chwilę przed dziewiętnastą, więc zostanie nam jeszcze naprawdę spory, spory kawałek dnia. Przejedziemy te, wiecie, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, może nawet sto dwadzieścia kilometrów. Kto wie. Chciałoby nam się dzisiaj wylądować w końcu gdzieś już pod palmami. No tam właśnie te sto dwadzieścia pewnie trzeba będzie przejechać. Zobaczymy. Zostańcie z nami, zobaczycie, gdzie wylądowaliśmy. Pewnie też odpalę kamerkę i pokażę wam, jak wygląda dojazd na przełęcz. Za przełęczą wiem, że już droga powinna być nowa, bowiem y, trzy lata temu czy cztery, jak ostatni raz tu byłem, prace były bardzo, bardzo zaawansowane. Tam praktycznie był już remont skończony.
No dobra, słuchajcie, chyba nie będę jechał dalej. Tą górską ścieżką wjedziemy sobie za chwilę na bardzo, mam nadzieję, fajny biwak. Liczę na to, że będzie tam zasięg. <clears throat> No i kto wie, może zostanę tutaj nawet na dwie noce, tak fajnie. Zobaczymy, czy będzie spokój. Na pewno mamy tutaj wizytę już lokalnych chłopców, którzy wracali ze szkoły i zauważyli, jak się zatrzymałem. Yy, dostałem takie coś. Mówią, że to do kawy, mi to bardziej do, do herbaty podchodzi. Nie wiem, może miętą nie, ale jakimś takim jałowcem ładnie pachnie. Zresztą widać, że to takie jałowcowate. Może sobie herbatkę z tym jutro zaparzę. Może nawet jeszcze dziś. A może razem z chłopakami wypijemy. Zobaczymy. Piękna sceneria, prawda? Przyznacie. Może te słupy trochę rażą, no ale cóż. Do przełęczy zostało niecałe dwa kilometry, więc zapraszam do przejechania wspólnie.
Najlepsze widoczki już daleko, daleko za nami. Jesteśmy teraz na wysokości dwa tysiące sześćdziesiąt metrów. Przełęcz ma dwa tysiące osiemdziesiąt. Natomiast nie wiem, czy po drodze gdzieś nie wjeżdża się w jakiś taki, wiecie, no, okręs górski, górskiej drogi, gdzie ta wysokość jest wyższa niż na przełęczy. Ale nie obserwowałem dokładnie wskazań wysokościomierza G P S-u, więc nie będę tutaj <coughs> gadał głupot, ale tak mi się wydaje. Natomiast fajne widoczki jeszcze będą na zjeździe, także też postaram się puścić wam ten urywek trasy. Tu jest na szczęście już nowy asfalt, jedzie się troszeczkę lepiej. Natomiast powiem wam, że kamperem, takim autem dostawczym, nawet pick-upem tu jeździłem, nie czuć przyjemności. Zresztą, co tu dużo gadać, motocyklem też nie jeździło mi się tutaj jakoś wybitnie fajnie. Jest po prostu wąsko, niebezpiecznie. E, wiecie, no trzeba uważać na zakrętach, czy tam za chwilę nie wyłoni się jakaś ciężarówka, a samochód osobowy nie wypadnie, lokalny motocykl, czy drugi turysta jadący z przeciwka. No i wiadomo, że z takich, na takich drogach przyjemności wielkiej nie ma. Natomiast motocyklem jest taki plus, że jest y, szansa zatrzymać się praktycznie w każdym miejscu i cyknąć foteczkę. No, takim autem dużym trochę ryzyko, że komuś zrobimy, po prostu komuś zatarasujemy drogę, czy też ją po prostu utrudnimy. I to jest przełęcz już, słuchajcie.
Jak postanowiłem, tak też uczyniłem. Czyli jesteśmy na naszej nowej, mega fajnej miejscówce.
Chłopcy już poszli do domu, oczywiście chcieli pieniążki, ale mam swoje metody na nich. Tam mają szkołę, poniżej jest wioseczka, w której mieszkają, a tu droga, którą kiedyś, kiedyś dawno temu, a dokładnie lat sześć, przemierzaliśmy z e ekipą na biwak. Nie chciałem tu już, wiecie, ryzykować autem, bo jest mnóstwo kamieni, nie chcę rozwalić opony, więc decyzja taka, a nie inna, że zostajemy troszkę niżej. Do starego miejsca biwaku zabrakło czterysta metrów.